Cię bardzo i nie mogę mieć i mieć, przed Ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać tę miłość. He, <śmianie> mamy to! Pierwszy raz na pokazała. <śmianie> nie, ale dobrze. No, a jeszcze, że jest w ubraniach, nie? I w połowie pełne jaja, nie?

to jeszcze nie żebym wypełnić, ale no może za Dzień dobry, dzień dobry Panowie i panie 20 minut treningu ja Tak wygląda. Też ja już tak wyglądał po rozrzewce w sensie po założeniu neoplenów krótko, mało czasu. 35 minut na trening, stąd wymyśliłem sobie nie trening, taki oto trening Ciepło, że niestety dobrego znajomego, ale znaczy 6 lat także kto wie ten wie nie ma o czym gadać robimy swoje musiałem sobie to odreagować no i co szybkie zakupy od Marcełka i do domu Jeszcze raz teraz... ...zostaw u góry. Jeszcze raz tam zostaw. Coś w ciągu trzeba On zrobił 300 w ścisku. to, na latku do tego, że robiłem na 50 i na tym się razy już. No to teraz... Większa No Ale już wtedy właśnie, kiedy odjeżdżam z czułem jak tutaj coś jadą odpadał, nie? sobie Tak, moi drodzy, no. Ostatnie dni. Mocno wyprutę z życia. Teraz znowu mój mały kinderek kochany znowu się rozchorował. Nie wiem, czy go słońce przygrzało, czy znowu jakaś zielitówka. Dwa tygodnie temu miał chyba, czy trzy tygodnie temu miał z Dzień Dziecka. Teraz znowu i no niestety trzeba zrobić szybko rano trening o 6 Teraz już 120 już, bo niestety Grzegorzek wzywał i inne takie i się zrobiło późno, ale trzeba dupiać. Zaraz przyjeżdżam, jadę zapisać młodego do lekarza, z nim do lekarza, potem do domu. Wiadomo, czynności takie jak posprzątać, zrobić obiad. No i pozajmować się tym małym, małym kiderkiem, który teraz się tak tuli cały czas. No i takie jest życie moi drodzy. Ja to lubię, mnie to napędza do życia, do funkcjonowania. na przykład, sobie posprzątam coś w izbie, coś w kuchni i tak dalej, porobiam w domu, to mnie to napędza. A Marcin wczoraj wdupiał trzy razy szpagietki. Uuu, jak slitaśnie. się Marcinek wyrobi to pomierzy kopyta na no, brzuch jest zalany więc to jest jedyna, jedyna rzecz która mnie nie napędza no, ale za niedługo wakacje więc jakąś formę trzeba zrobić powoli to, to się kryje dobrze ale łokić skwiera, to bardzo mocno ostatnio Jak myślicie, ile jest niżej? Chyba was nie zdziwia, jak ulubiona liczba 69. Cholera, utknęłam, znowu mnie podlało po kreatynie. O przyrodnia siostro, nieładnie tak podbierać moją kreatynę. Każdy pretekst jest dobry, ale pamiętaj, Kreatyna nie ulewa, Trzy sprawdzone produkty Monohydraty premium i ultra kreapiur Oraz jabłczan kreatyny premium 31 lat Co ty kur... masz ty? Czy masz w głowie No Dawaj, ja połączy zaraz pralkę Nie kur... Wirowanie to aktorem jest ciężkie no. Chyba mnie znowu podlało it's <laughs> pretty